No siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Jakub, a tutaj przed wami nowy odcineczek Fate Stay Night na moim kanale. No i tak, wracamy do naszej historii. W sumie, w sumie to jestem aż z siebie zadowolony, że na razie tak bez przerwy udaje mi się kontynuować ten mój powrót do tej gierki. Tak to swoją drogą powiedziałem. I tak przy okazji zauważyłem dzisiaj, gdy wrzucałem no, i nagrywałem ten y, pierwszy odcinek z tej osobliwej seryjki, w którym chodzi o to, żeby pójść po mleko. Zauważyłem, że ostatnie ogólnie trzy odcinki Fate'a były jedynymi trzema filmami na moim kanale. Śmiesznie się złożyło, nie? No dobra, i tyle jeżeli chodzi o takie pierdu pierdu, bo w poprzednim odcinku w poprzednim odcinku yy, Shirou dowiedział się, w poprzednich odcinkach Shirou dowiedział się, że Sakura jest mistrzem oraz że yy, droga edukacyjna na bycie magiem, którą zastosował Matou Zouken na Sakurze, była dosyć odrażająca i niszcząca ciało i psychikę. W wyniku czego tego całego zawirowania yy, Kotomine podjął się próbie wyleczenia, uzdrowienia ciała Sakury. No i przy okazji dowiedzieli, dowiedział się Shirou, że, biologi- że Sakura oraz Rin są biologicznymi siostrami. No tak, tak troszeczkę niezbyt szczegółowo, ale no po co ma być niepotrzebnie długo, nie? Odpalamy odcineczek. Shirou wyszedł właśnie z kościoła, po tym jak usłyszał dosyć nieprzyjemne pytanie od Kotomina, od Kotomine Kireja. I właśnie z tym będzie teraz się, e, e, będzie się w najbliższych dniach, chwilach, momentach e, zmagał, nie? Z odpowiedzeniem sobie na pytanie, czy nadal chce być superbohaterem. Wyczułem zapach deszczu. Plac jest pusty i wygląda na to, że kościół nie ma ani jednego gościa. Jednakże na placu stoi mężczyzna, czekający na mnie bez swojego mistrza.
あーちゃ
Łucznik! Dziwne, ale nad tym się w ogóle nie zastanawiałem. Ale dlaczego on tutaj jest i dlaczego on na mnie czeka? Czerwony rycerz w milczeniu patrzy na mnie i zamyka raz i zamyka raz po raz oczy, jakby chciał się z czymś rozstać.
分かっているな。
エミヤシロ
Wiesz o tym, prawda, Emiyo Shirou?
ウ。お前が戦う者、お前が殺すべき者 が誰？
Z czym walczysz i kogo musisz zabić? Jasno stawia on pytanie, na które muszę odpowiedzieć. Jego słowa zmrażają moje serce. Wiem o tym. Ślubowałem walczyć, aby zatrzymać tą wojnę, żeby powstrzymać mistrzów, którzy angażują w nią wielu niewinnych ludzi. I to była moja decyzja. I dlatego właśnie zapytałem Szermierz o pomoc. Nie mogę cofnąć moich słów. A Sakura jest mistrzem, który, którego powinienem powstrzymać w pierwszej kolej, kolejności. Ja to wiem, ale nic mu nie odpowiadam. Rycerz w czerwieni milczy. Stoimy tak tutaj i patrzymy sobie na siebie, patrzymy sobie w oczy yy, pod szarym niebie, niebem.
では好きにしろ。
No to rób, rób co chcesz.
私の 目的は変わった。
Mój cel się zmienił.
あれが出 てきた以上、もはや私怨 で 動く時ではない。
Teraz, gdy sprawa się ujawniła, nie jest to czas na zajmowanie się osobistymi urazami. Uwaga, mały spoiler dotyczący innej ścieżki. Ten tu ów mężczyzna, ten pan w bieli, na czerwono ubrany, jest jedną z przyszłych wersji Emiyi Shirou, która postanowiła zostać bohaterem i która koniec końców żałowała swojej decyzji, gdyż został powieszony przez tych, których prawdopodobnie uratował. To tak w wielkim skrócie, nie? Że co?
これは忠告だ。
To jest ostrzeżenie.
お前が今までの信念を守るのなら、それでいい。
Jeśli, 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 jeśli zamierzasz chronić wiarę, czyli przekonania, które miałeś do tej pory, to w porządku.
だが、もし違う道 を選ぶというのなら、エミヤシロに未来などない。
Ale jeśli wybierzesz inną ścieżkę, inną ścieżkę niż wcześniej, Emiyo Shirou, to nie będzie dla ciebie przyszłości.
それは、俺が。
Chcesz mi powiedzieć, że po prostu umrę?
自らを閉ざすことを死というのならばな。
Jeśli zrównasz samouwięzienie ze śmiercią, to tak.
そうだろ
Ale czy taka nie jest prawda?
う。お前は、今まで 人 々を生 かすためにあ り続けてきた。
Istniałeś aż do tej pory, aby móc pozwolić żyć innym ludziom.
その誓いを曲げ、一人を生かす ために人々を切り捨てるなど、どうし て できる。
Jak możesz odrzucić tą przysięgę i odrzucić wszystkich tych tylko po to, żeby móc uratować jedną osobę? Jego deklaratywne słowa nie zawierają pogardy. W słowach łucznika jest determinacja i pustka.
エミヤシロウがどの道を選ぶかなど知らん。
Nie wiem, którą ścieżkę wybierze Emiya Shirou, ale jeśli zaprzeczysz wszystkiemu, co robiłeś do tej pory, po to, by móc uratować tą jedną osobę, z pewnością zbrodnia z pewnością zbrodnia z pewnością cię osądzi.
だが、お前が 今までの自分 を 否定し、た った一人を生かそうというのなら、そのツケは必ず、お前自 身を裁く。
Łucznik odszedł. Nie mogąc go powstrzymać, ruszam w dół wzgórza, sparaliżowany moim niezdecydowaniem. No jesteśmy w tym parku. Jesteśmy w tym parku, w którym y, Emiya Shirou tak w większości przypadkach spotykał Ilię, nie? Która jest swoją drogą jego przyrodnią siostrą, czyli biologiczną córką jego przybranego ojca. Illya von Einzbern. <clears throat> Kiedy w końcu wracam do siebie, siadam na ławce w parku. Nie mam ochoty wracać do domu, ale również nie mogę poczekać w kościele. Ten park jest daleko od obu miejscówek. Minęło kilka godzin, odkąd dowiedziałem się, że Sakura jest mistrzem. Jego lokalizacja odpowiada takiemu niezdecydowanemu facetowi jak ja. Hmm. Odpowiedź. Muszę wymyślić odpowiedź, ale mój mózg jest w, trak- jest w takiej rozterce, że nie potrafię o niczym innym myśleć, że, że nie potrafię nawet o niczym innym myśleć niż o tym, że nie mogę myśleć.
あれは魔党の後継者として実 験台にされ続けてきた。
Doświadczyła przemocy seksualnej. Łatwo sobie wyobrazić, jaki rodzaj treningu narzucił jej Matou Zouken.
魔党造剣がどのような教育を施したかは想像に難 くない。
Bądźmy szczerzy, Matou Sakura nie jest już dziewicą, ale kobietą, która zaznała mężczyzny. Cicho bądź! Nie powtarzaj tego, ja to wszystko rozumiem. Jestem magiem, nawet jeśli tylko amatorem. Wiem, co to wszystko znaczy i mogę powiedzieć i potrafię stwierdzić, że przez co mogła przejść Sakura.
あの娘はお前に知られ まいとしながら、常に救いを求めて いたはず。
Ta dziewczyna próbowała ukryć ten fakt przed tobą, ale równocześnie zawsze szukała zbawienia.
それに 気づかなかった男 に彼女を思う資格 はない。
Ktoś, kto, zleci, kto, kto siedział z boku w, i był nieświadomy, nie ma prawa się teraz nią opiekować. Zamknij się, zamknij się, zamknij się!
うるさい。
Ja o tym wszystkim wiem. Nie musisz mi tych wszystkich spraw powtarzać. Tych wszystkich spraw. Dlaczego nie byłem w stanie ich zauważyć? Pękł mi jeden z tylnych zębów. Za bardzo, dziska, za, za bardzo dzisiaj zaciskam swoje zęby. W sumie to dziwne, że aż do tej pory żaden mi nie pękł. Cholera, cholera, cholera! Mielę moje nerwy. Trochę tutaj nie rozumiem, o co chodzi w tym zdaniu, ale podejrzewam, że chodzi, że, że Shirou jest tak wkurwiony, że jego nerwy aż są, wiecie, zużyte, działają na dwustu procentach swoich możliwości. Że aż mu żyłka wychodzi, nie? W takim sensie, że taki jest wkurzony. Ból atakuje mój mózg, ale to nie jest... Ale ten ból nie jest w stanie zagłuszyć nienawiści w mojej głowie.
A w mojej głowie wybucha ogień. Teraz, gdy znam prawdę, myśl o wspólnym spędzonym czasie doprowadza mnie do szału. Zawsze się Sakura uśmiechała. Zawsze w tak delikatny sposób. Nigdy nie widziałem, nigdy nie wiedziałem, przez jaki ból przechodziła i zaakceptowałem jej zachowanie jako oczywistą oczywistość. Nie obchodziło mnie, czy jej uśmiechy, które mi podarowała, były prawdziwe, czy może fałszywe. Mam ochotę go zabić na samą myśl o tym, jaki ból skrywał się za tymi jej uśmiechami.
マト。
Matou Zouken! Nie mogę mu wybaczyć. Nie potrzebuję rekompensaty. Chcę go po prostu wyeliminować i usunąć z życia Sakury. Bo wszystko jest jego winą. Sakura mogłaby żyć jak normalna dziewczyna, gdyby nie on i zjebany jej ojciec. Nigdy by nie miała w swoim ciele robaka grzebieniastego. Nie zostałaby mistrzem, a Shinji by się nie zatracił, gdyby Zouken nie istniał. I prawdopodobnie oni też by nie istnieli. Albo może wiecie, na innej zasadzie to działało. Ale dobra, to już, to, to, to już jest taka rozkmina yy, na inny temat. No więc, gdyby nigdy nie istniał, nigdy to wszystko nigdy by się nie wydarzyło. Uderzam o ławkę. Rana na dłoni otwiera się i krew kapie na białą ławkę. Jasne kolory przenikają do mojej głowy.
未熟者。
Jakie to głupie!
あいつさえいなければ。
Co by się stało, gdyby on nie istniał? Jestem strasznie zniesmaczony własną głupotą.
それこそ 関係な い話だ。
To nie ma z tym nic wspólnego.
他人に責任を 押し付けて 何を。
Dlaczego zrzucam odpowiedzialność na kogoś innego? Czy próbuję właśnie sprawić, żebym poczuł się lepiej? To nie tak, że zaprzeczam temu, co Mał, Matou Zouken zrobił Sakurze. Samo myślenie o tym budzi we mnie odrazę. Wzbudza we mnie zazdrość, jakby odebrano mi coś ważnego. Ale to nie umniejsza również mojego poczucia winy. To ja jestem tym, który nie zauważył. Nieważne, co zrobił Zouken. To moja wina, że nigdy się nie zainteresowałem.
違う。
Nie! To nie tak, że nigdy się nie zainteresowałem.
気 づ かなかっ たん じゃない。
Ja, ja po prostu nie, nawet nie próbowałem tego zrobić. Noc, kiedy skonfrontowałem się z Zoukenem, powiedział mi, że Sakura nie jest zamieszana w to całe bagno, a ja mu po prostu uwierzyłem. Jaki ze mnie kretyn. Dlaczego uwierzyłem jego słowom?
Przecież to tak na logikę. Nie ma mowy, żeby ktoś taki jak y, Sakura, która jest częścią rodziny Matou, nie była w to wszystko zamieszana. W nocy, które, gdzie, w nocy, którą utraciłem szermierz, zdałem sobie sprawę, że Matou Zouken to prawdziwy potwór, który nie przejmuje się życiem innych ludzi. Jeśli taki potwór oddał jeźdźca, je, jeźdźca Shinjiemu, to nie ma mowy, że nic nie zrobił Sakurze. Ale uwierzyłem jego słowom, bo były dla mnie po prostu wygodne. Ech. Z łatwością mogłem to zrozumieć. To coś, czego mogłem się domyślić, nawet... To coś, czego mogłem się domyślić, a wystarczyło tylko chwilę się nad tym zastanowić. To dlatego nie byłem zaskoczony. Wiedziałem, że to było oczywiste, kiedy dowiedziałem się o tym, że Sakura jest mistrzem i że do tej pory była gwałcona. Ale nie myślałem o tym, bo gdybym zdawał sobie z tego sprawę, nie mógłbym iść naprzód. Bo gdybym zrozumiał, musiałbym z nim zawalczyć. Bo gdyby Matou Zouken okazał się być tym złym, to prawdziwy superbohater musiałby z nim zawalczyć. Nie! To, je, to jasne, co muszę teraz zrobić. Jeśli Sakura ma być marionetką Zoukena i ma użyć jeźdźca do bezkrytycznego atakowania ludzi, jasne jest to, że będę musiał coś z tym zrobić. To dlatego właśnie uczę się magii. Udało mi się przeżyć, bo muszę ratować ludzi przed nieuzasadnionymi katastrofami. Więc wszystko jest jasne. Jest dokładnie tak, jak powiedział mi Czerwony Rycerz.
先輩、も し私が悪 い人になったら。
Senpai, jeśli stanę się kiedykolwiek złą osobą, nie chcę krzywdzić Sakury. Ja jej współczuję. Nieważne jak cenne jest to dla mnie, ale jeśli spowodow- ale jeśli ta cała sprawa z Sakurą spowodowa- spowodowałaby, spowo- spowodowałaby taką katastrofę jak ta, która miała miejsce te parę lat temu, nieważne jak cenne jest to dla mnie... Aha, to już było?
はい。
Tak. Nie miałabym nic przeciwko temu, jeżeli tak uczynisz.
先輩 になら、いいです。
Ech! Muszę to po prostu wyeliminować. Nie powinienem się nad tym zastanawiać. Więc dlaczego? A! Dlaczego tak desperacko próbuję powstrzymać się od wymiotów?
A, a. Wstrzymuję moje mdłości. Jak długo to wszystko potrwa? Jak, to, jak długo to wszystko trwało? Nie mam czasu martwić się takimi drobnymi sprawami. Tosaka powiedziała, że wróci po zakończeniu operacji. Miasto zapachniało deszczem. Muszę wrócić do kościoła, zanim zacznie padać. Dowiedzieć się, jak radzi sobie Sakura. A następnie?
シロ、遊ぼう。
Pobawmy się, Shirou. Nagle zostałem objęty od tyłu.
イリア。
Illya. Mogę to stwierdzić bez obracania się. Jedyną osobą, którą spotykam zawsze w tym parku, jest właśnie ta mała, blada dziewczyna.
<laughs> びっくりした。
Hehe, zdziwiłeś się?
街を歩いてたらシロー が いたから、つい 声か けちゃった。
Musiałem, musiałam się z tobą przywitać, zwłaszcza po tym, jak cię zobaczyłam. Illya zaśmiała się wesoło. A jej, a jej niewinność jest dla mnie taka bolesna. Wiem, że samolubne to jest z mojej strony, ale nie chcę, żeby ktoś teraz się do mnie uśmiechał.
あ、何 よシロー無視しちゃって。
O, co się dzieje, Shirou? Dlaczego mnie ignorujesz?
話しかけてるの にう つむいた ま まなんて。
Niegrzecznie jest tak patrzeć w dół, gdy dziewczyna do ciebie mówi. Chciałbym, żeby się ucieszyła. Nie mam teraz ochoty z kimkolwiek rozmawiać.
うん。
Hmm.
もう シローってば、人 の話はちゃん。
Hej, Shirou! Musisz słuchać, kiedy ktoś do ciebie mówi.
イリア、悪いけど、今そんな余裕ないんだ。
Illya, przepraszam, ale w tej chwili nie mogę sobie na to pozwolić.
遊ぶのなら 一人で遊んでくれ。
Jeżeli chcesz się pobawić, musisz zrobić to sama.
へえ、せ っかく会えたのに、そ れ じゃつまんない。
Co? Ale no wiesz, to było, to by było nudne, zwłaszcza, zwłaszcza po tym, jak przyszłam specjalnie się z tobą zobaczyć.
あれからシローここに来て く れなかったし、今 日逃し たらま た来ないに決まってるもん。
Nigdy już nie przysz... Nigdy więcej już nie przyszedłeś po tym dniu. Jeśli dzisiaj cię wypuszczę, założę się, że już nigdy więcej nie przyjdziesz.
別に 毎日って約 束し たわけじ ゃない。
Przecież nie obiecałem ci, że będę się z tobą spotykał codziennie.
それにも う夜だぞ。
A tak w ogóle mamy już noc. Ci mistrzowie nie zabijają się nawzajem właśnie o takich porach dnia?
マスター は夜になったら殺し合うんじゃな いのか。
O, no wiecie, o co chodzi. Chodzi o to, że w nocy. <laughs> Moje niemiłe słowa wywołują ponowną falę mdłości. Nienawidzę siebie tak mocno, że mam właśnie... Yy, mam właśnie ochotę samemu siebie ude- samego siebie uderzyć. Wypędzam Ilię, żeby móc poczuć się spokojnym.
なんで？
Ale dlaczego?
シローは も うマスターじゃないでしょ。
Przecież już nie jesteś mistrzem, prawda?
だから今夜は見逃してあ げ るけど。
Przecież to oznacza, że mogę cię po prostu wypuścić dzisiejszej nocy.
マスタ ーじゃないって、イリア。
Nie jestem już mistrzem? Illya?
ふふーんだ。
Haha! Nie ma niczego, o czym bym nie wiedziała.
私に 知 ら ないことなんてないんだから。
Straciła, straciłeś szermierz, a Rin została prawie pokonana przez jeźdźca.
シローはセイ バーを失って、リン はライダーにやられか けたのよね。
Ale mistrz jeźdźca stracił nad sobą kontrolę, więc w wyniku czego pozostało dwóch mistrzów.
けど、ライダーのマスタ ーが倒れた。
Wesoła Illya dzieli się ze mną swoją wiedzą. Wygląda na to, że ona doskonale sobie zdaje sprawę z tego, w jakiej kondycji znajduje się Sakura.
もう勝敗は 見えたも同 然だもの。
Już teraz wiadomo, kto zwycięży.
ライダー のマスター は自滅するだろうし、アーチャーだって大したことないわ。
Już teraz wiadomo, kto zwycięży. Mistrz jeźdźca ulegnie samozniszczeniu, a łucznik nie będzie dla mnie żadnym wyzwaniem.
セイバーがいなく なった以上、私 の バーサーカー に勝てるやつなんて。
Teraz, gdy szermierz już nie ma, to nikt nie będzie w stanie pokonać berserkera.
ね、だから遊ぼう。
Widzisz? Więc po prostu pobawmy się.
シローはも うマスター じゃ ないから、特別 に私の城 に 招
Nie jesteś już mistrzem, więc podaruję tobie specjalne zaproszenie do mojego zamku. Illya ściska mnie bez, żadne, bez żadnych zastrzeżeń. Widząc jej niewinny uśmiech, jestem taki zły, że...
うるさい。
Cicho bądź!
そんな暇はないっ て 言 っただろ。
Powiedziałem, że nie mam teraz czasu.
遊びた きゃ一人で遊べ。
Idź się pobawić sama, sama ze sobą, jeśli naprawdę tego chcesz. W przypływie wściekłości odpycham Ilię. Och! Jest już za późno, żeby żałować tego, co zrobiłem. Illya stoi zszokowana. Mogę bez patrzenia na nią stwierdzić, że musiało być to dla niej szokujące. Odłożyłem na bok szczere, czyste okazywanie uczuć. To tak, jakby rodzic odrzucił swoje dziecko. Właśnie zrujnowałem wszystko to, co Illya czuła do mnie do tej pory. Nie mogę wytrzymać jej spojrzenia. Patrzę w dół.
待。ごめんね、シロー。
Przepraszam, Shirou. Mała rączka głaszcze mnie po głowie. Że co?
イリア、お 前
Illya, nie złościsz się?
怒らないよ。
Nie. Przecież wyglądasz tak, jakbyś miał zaraz płakać, Shirou.
だってシ ロー泣き そうだよ。
Nie wiem, co tak naprawdę się stało, ale byłoby dla ciebie naprawdę źle, gdybym teraz cię znienawidziła.
何があ った かは知ら ないけど、私 まで嫌っちゃったら かわいそうだもん。だから私、シローが何したって、シロ ーの味方。
Więc będę twoim sprzymierzeńcem, bez względu na to, co zrobisz. Mój wzrok pokryty został bielą. I, i, przez, i tylko przez to jedno zdanie. Ale równocześnie to jedno zdanie zby, zmywa wszystko z mojej głowy.
俺の味方。
Mój sojusznik?
そうよ。
Tak. To naturalne jest, to naturalnym jest to, by chronić tych, których kochasz, prawda?
好きな子のことを守 るのは当たり前でしょ。そんなの、私 だっ て知ってるんだから。
Nawet ja wiem coś taki, nawet ja wiem o czymś takim. Czyjś sojusznik? Illya z łatwością mówi mi, jaki jest motyw, jaki może być motyw, aby móc stanąć po czyjejś stronie. Wiem, co jest dobre, a co złe. Co chroniłem do tej pory i co chcę chronić od teraz. Wiem, który wybór jest właściwy, a który zły. Mając to wszystko na uwadze, ja utrzymuję decyzję o byciu superbohaterem, chcę chronić Sakurę. No oczywiście, że chronić Sakurę, nie? Przecież chronienie Sakury spełnia obydwa warunki równocześnie, ponieważ wtedy będziemy dla niej superbohaterem. I przy okazji dla Rin. A tych, co już zabiła nieświadoma Sakura, już się tak nie da ule- u- uskrzesić, nie?
To jest cyniczne, co się mówi, co, ter- co teraz powiedziałem przed wami, no ale ja też bym wybrał Sakurę. Mieć Sakurę przy sobie lub yy, poczucie sprawiedliwości. Opcja numer jeden jest lepsza. Jestem pewien, że będę tego żałował, jeśli nadal będę się okłamywał i, i przez to wszystko brnął. Gdzie leży odpowiedzialność? Gdzie leży istnienie dobra i zła? Utrata Sakury będzie dla mnie większym ciężarem niż którakolwiek z tych rzeczy. I nawet nie muszę się zastanawiać, żeby myśleć o tym. Nie, mu- nie muszę nawet o tym myśleć. Po prostu chcę chronić Sakurę. To wszystko.
ああ、好きな女の 子を守るの は当たり前だ。
Tak, chronienie dziewczyny, którą lubisz, jest rzeczą oczywistą.
そんなの、俺だ。
Nawet ja o tym wiem.
でしょ？
Prawda?
シローがそういう 子だから、私もシローの 味方なの。
Jestem twoim sprzymierzeńcem, ponieważ jest, jesteś... I teraz nie wiem, czy chodzi o to, że Illya mówi, że jesteś taką miłą osobą, czy jesteś taką osobą, bo tu i tu to pasuje i z kontekstu też to i to pasuje, więc wybierzcie sobie. Illya zach- z zachwytem na ustach obdarza mnie swoim uśmiechem. Jej niewinność dodaje mi otuchy. Nie wiem, czy to dobry wybór, czy nie. Ale wiem, że nie będę tego żałował.
ごめん、イリア。
Przykro mi, Illya, ale muszę, muszę gdzieś pójść.
俺、そ ろそろい、
Tak.
そうだね。
Tak, wybaczam ci ten jeden raz, skoro masz taki wyraz, na twa- taki wyraz twarzy.
そうい う顔して るから許してあげる。ま た今度会 おうね、シロー。
Spotkajmy się ponownie, Shirou.
ああ、またな、イリア。
Tak. Do zobaczenia, Ilio. I dziękuję.
それ。
Wychodzę z parku. Zaczynam biec do kościoła, jakby chciał, jakbym chciał otrząsnąć się z wątpliwości. Moja odpowiedź została już wybrana. Nie wiem, jak bardzo Sakura wspierała mnie po śmierci mojego ojca. Próbowałem, po, próbowałem postrzegać ją jako, jako kolejną koleżankę ze szkoły. Ciągle się oszukiwałem, bo chciałem, żeby była przy mnie. Ale takie oszustwo już więcej nie może mieć miejsca. Emiya Shirou nie chce utracić Matou Sakury. To wszystko. Jeśli nie potrafię wszystkiego przemyśleć, będę po prostu musiał zaufać jedy, jedynie określonemu uczuciu, jakie teraz mam. A w ramach mojej determinacji, jeżeli chcę ochronić tylko jedną osobę, nie mogę otrząsnąć się przed ostrzegawczymi słowami łucznika.
お前が、たった一人を生かそうというのなら。
Zaczął padać deszcz. Zimowy deszcz bezlitośnie pada na mnie, gdy biegnę. No i właśnie w tym momencie kończymy. Te odcinki są takie krótkie, a tyle tekstu.
No dobra, dobra, najwyżej będę dłużej nagrywał fejcika, momencika, a później będzie Umineko. Ej, miałem znowu takie, wiecie, ze Watanagashi, Higurashi. A mówię, nie, nie, Umineko. <laughs> No dobra. Bo teraz jest idealny moment, żeby zakończyć, nie? Jest taki zakończenie pewnej akcji, nie? Pewna scena miała, konie, miała koniec, a jakbym teraz z pewnością to tutaj poruszył, to odcinek by trwał bardziej w okolicach trzydziestu siedmiu minut, a to bez sensu. Dobra, trudno, co ja będę się przejmował, nie? Więc tak, mam nadzieję, że się podobało. Z tej strony był Jakub, a to był kolejny odcineczek Fate Stay Night Heaven's Feel, czyli ścieżka Sakury na moim kanale Dotyk Nieba. Jeszcze raz, mam nadzieję, że się podobało. No i widzimy się w piąteczek. I tak, jutro prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt pięć procent jest powrót do Doliny Gwiezdnej Rosy. A we przyszłym odcinku, nie, w przyszłym tygodniu, a we przyszłym tygodniu będzie, będzie ee, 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 ten. O, finał Mei wam zaprezentuję, jak wygląda, nie? Bo już poprawki te główne wprowadziłem do gry, i, ale jeszcze takie nad kilkoma kwestiami się zastanawiam. To jeszcze w ten weekend zrobię tą poprawkę, tą ostateczną. Nagram odcinek z głównym finałem Mei, a następnie nagram wam odcinek, znaczy w tym miesiącu jeszcze ukaże się odcinek związany z z finałem tej, tej Sumiki, tak, Sumiki. No tak, no tak, a w maju prawdopodobnie, bo czternastego maja, to będzie wtorek, mam urodziny, więc, post-, więc postanawiam wziąć urlop i będę, nie wiem jeszcze, czy będę wciskał ścieżkę Miku do gry, czy będę raczej zajmował się z, z, z przetłumaczeniem ścieżki Sakaki i, i tej drugiej, i Kei. Zastanowię się, ale ogólnie chcę poświęcić mój urlop właśnie po to, żeby móc, yy, tak jak po, to miało miejsce w listopadzie, chcę poświęcić głównie mój urlop yy, spolszczeniu, nie? Spolszczeniu domu w Luf. Więc tak. To wszystko, co miałem do, wam do powiedzenia. Narka. Teraz już tak naprawdę.